Witam wszystkich. Co dzisiaj mamy do obejrzenia? Czy oczywiście nóż. Nóż marka M-Tech. Kawał nożyska. Troszeczkę oddalę. Nóż jest wielki i ciężki. Tak to wygląda. Nazwa M-Tech USA. Co tu mamy? Stal 440. Design. Wyprodukowany oczywiście w Chinach, bo jak żeby inaczej. Ostrze ma długości tyle, ile się wyświetla właśnie. Część górna ząbkowana. Długa krawędź tnąca. Pochwa, nie pochwa, tylko rękojeść wykonana z drewna. Przykręcona na 6 śrubek, tak, z dwóch stron. Konstrukcja typu full tang. Kawał tu metalu nam wystaje, tak, możemy sobie przewleć coś. Takie wyżłobienie na dłoń, żeby to dobrze leżało. No i nożyk jest naprawdę, powiem Wam, to jest kawał nożyska. Grubość nam się też wyświetla. Czubek jest całkiem, całkiem dobrze tutaj zrobiony i zaostrzony. Ostrość, jeżeli chodzi o jego ostrość, który przyszedł do mnie, to był raczej taki tępawy. Musiałem go mocno, mocno podostrzać, żeby w miarę był ostry i żeby w miarę cokolwiek tu cięło, tak? Aczkolwiek te ząbki tutaj na górze są ostre od nowości, już się kilkakrotnie o tym przekonałem, przejeżdżając niechcący paluszkiem. Nóż jest ciężki. Ciężki, waga nam się też wyświetla. Jest to kawał nożyska, można go wziąć sobie do lasu i powiedzmy pracować normalnie, batonować, ciąć sobie gałęzie, nawet takie dosyć drugie, grube patyki. Idzie to dosyć, powiem Wam, ładnie jak przez masło, nie mogę powiedzieć. Taki powiedzmy patyczek, o, dajmy na to, takie maleństwo, to jest dla niego nic. Idzie po prostu jak przez, tak? No nie będę to ciął, bo to nie ma sensu dalej. Generalnie tnie, powiem Wam, tnie jak potrzeba, nawet taką grubą gałąź jakąś, oczywiście suchą, tak? Nie żywą, bo nie niszczymy zieleni. Przeciąć to sama jego masa powoduje, że możemy Możemy sobie taką gałązeczkę przeciąć i nie ma z nią żadnego większego problemu. Powiem tak, jeżeli ktoś ma powiedzmy maczetę, to może taką maczetę ten nożyk nawet w większości przypadków, może nie we wszystkich, ale w większości przypadków zastąpić. Co jeszcze? Taką wycóweczka tu jest fajna, możemy sobie nią popracować, jeżeli tam potrzeba coś zbić, dobić jakiegoś tam sobie gwoźdźka, czy tam jakąś ewentualnie coś rozbić, tak, drewnianego, czy ewentualnie jest to też kawał metalu tu wystaje i fajnie to można tym pracować. Generalnie <clears throat> możemy też tak jakoś, tak, zrobić coś sobie bardziej, jeżeli coś potrzeba, aczkolwiek jest to mniej wygodne, bo tu są dosyć mocno wystają, ten jelec tutaj mocno wystaje i nie za bardzo. Nie jest to może jakoś specjalnie wygodne. Gdzie jest ten mój patyczek? Ach, tamten go już nie ma. Ewentualnie jakbyśmy mieli tutaj sobie coś tam, tak. No jest to na pewno wygodniej, niż byśmy mieli w ten sposób to robić. Aż się nam tu uświniło. Dobra. I tak to wygląda. Pochwa. Pochwa jest oczywiście gówniana, za przeproszeniem. Zwykła, materiałowa. Dosyć luźno ten nóż w tym siedzi. Aczkolwiek to zapięcie jest w miarę, no to wszystko lata, tak widzicie. Aczkolwiek no nie wypada, no jak się już założy, to nie wypadnie, tak. Tutaj dosyć mocno jest, dosyć duża jest ta przestrzeń, więc każdy pas tam spokojnie wejdzie. No i tak to wygląda. Nóż nie był jakiś drogi, to taniocha też, że tak powiem. 105? 109 zł? Jakoś tak, 100 z groszami kosztował. 104. Też go kupiłem, tak, że tak powiem, ładnie wygląda po prostu kształtowo do kolekcji. Można sobie taki nożyk kupić. Nie są takie straszne koszta, tak. No, swoją funkcję w sumie, jak się tak do lasu pójdzie i potrzeba takiego dużego noża, swoją funkcję spełnia. Tylko trzeba go dosyć często podostrzać i to jest powiedzmy ewentualnie jego minus. No i tyle na tego nożyka. Dzięki za uwagę. Jak ktoś go kiedyś znajdzie, może się filmik przyda. Będzie wiedział, jak to wygląda i z czym to się je. Także dziękuję. Do zobaczenia do następnych filmów.